Witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj mamy niedzielę, trzydziestego pierwszego sierpnia. Dla nas jest to trzeci lot konkursowy. <clears throat> Lecimy z miejscowości Bieganów. Do mnie będzie około dwieście dwadzieścia do dwieście dwadzieścia pięć kilometrów. Z mojej hodowli zakoszowane pięćdziesiąt trzy sztuki. Jeden tylko został w domu. Ogólnie z naszej sekcji osiemset czterdzieści gołębi, a z całego oddziału nie wiem jeszcze. Dopiero później tam na listach będziemy czytać. <clears throat> Przepraszam. E, Teraz tak, ptaki wystartowały o godzinie siódmej zero zero. Na chwilę obecną mamy dziewiątą i powiem Wam, że no dzisiaj pogoda jest inna niż dotychczas. Zapowiada się fajna, taka no sprawiedliwa i do ścigania dla wszystkich. Nie ma żadnych wiatrów, nie ma żadnych huraganów. No i odnośnie tej pogody, tego wiatru, pogoda ładna, słoneczna, natomiast na chwilę obecną zero wiaterku, w drzewkach, co zawsze obserwuję, czy to dookoła tutaj po trawach, po drzewach, bardzo fajnie, bezwietrznie, także będzie, może być fajny lot taki przede wszystkim dla wszystkich, bez zależności od położenia. Tak jak widać, cichutko, spokojniutko, nawet trawy się nie chcą ruszać. Tam w oddali dym nawet w miejscu też stoi trochę. No, także spodziewam się gdzieś około pewnie dwie godziny pięćdziesiąt minut do trzech godzin. Pierwsze ptaki. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ogólnie co, no wczoraj koszowałem. No to ptaki już dobrze wyglądały, opuchlizny zeszły, już nie było tych załzawionych oczu. Natomiast czy to się nie, nie odbije na locie, nie wiem, zobaczymy. Wcześniejsze dwa lata z rzędu też miałem tą samą sytuację i w tamtych czasach <clears throat> nic, nic, że tak powiem, to się <clears throat> nie przekładało na, na lot, także mam nadzieję, że dzisiaj też tak będzie, ale wszystko wyjdzie w praniu. Lotniki teraz wychowują młodzież. Zobaczcie, jakie zapotrzebowanie jest na minerały przy młodych, gdzie co drugi dzień cały czas dostają. Praktycznie co drugi dzień, czasami co trzeci, takie kilogramowe wiadereczko mieszanki grytów. Tu są trzy rodzaje, standardowo te co zawsze używam. Także widać, jak bardzo przy wychowie młodych jest im to potrzebne. Chodź, chodź, chodź. I mamy dwa pierwsze gołąbki, ósma czterdzieści.
Oderwały się. Ładnie z kierunku szły. No chodź, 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 chodź. Pięknie na blok od razu. No i jest trzeci gołąbek. Ten się trochę zapędził. Gdzieś od tyłu. No chodź, chodź. Piąty. O, jest kolejny, szósty. No chodźcie, chodźcie, chodź, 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 chodź. Pięknie z kierunku siódmy. O, dzisiaj powiem wam pięknie. Ładnie z kieruneczku, jest kolejny, ósmy. To są właśnie loty takie bezwieczne, że gołębie nie przewiane nigdzie. Tu już ciśnie kolejny za nimi. Jest tutaj, jest seryjny na pewno, bo czerwone typowane. O, jest za nim jeszcze jeden. Tego nie widziałem skąd. Chodźcie, chodź, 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 chodź. Są trzy kolejne. Cztery. Jeden będzie seryjny, bo czerwony.
Który to jest Sylwia gołąb? A ty tam jesteś. No chodź, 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 chodź. O nie, ten wlot młody. Czternasty. Ten się też zapędził trochę. Dwóch seryjnych nam brakuje. Może tu coś akurat będzie. O, jeden będzie tu na pewno seryjny, ale drugi chyba też może być czasami. Bo jednego poznaję. Właśnie ten nakrapiany. No i mamy dwadzieścia jeden albo dwadzieścia dwie sztuki. Tam się odbija kolejny z grupy. Dzisiaj ładnie gołębie fajnie widać. Jest tu kolejny, się oderwał od grupy. No i składają się dwa kolejne. To będzie trzydzieści. O, wystraszyły się jeszcze. O, jest jeszcze jeden za nimi. To będzie trzydziesty chyba piąty. Zaraz zobaczymy. Nie. Pięknie dzisiaj stadka widać. Niziutko idą. Ładnie można tu obserwować, jak śmigają stado za stadem. A nasz gdzie jest?
No oderwał się, a gdzie jest?
No.
Jeden nasz i jeden obcy. No one się nie boją teraz już. Tu czyjeś kolejne idą. Pięknie. Ale ładnie. No i witam serdecznie ponownie. Dzisiaj mamy poniedziałek, jesteśmy po locie, po wynikach. Za chwilę sobie wszystko opowiemy. E, odnośnie samego lotu tak, pięćdziesiąt trzy zakoszowane, pięciu brakuje, czterdzieści osiem jest w domu. Tutaj pod tym aspektem liczyłem na trochę mniejsze straty, bo jakby nie patrzeć, przez te dwa loty już też coś tych gołębi odpadło. E, no ale niestety pięć jeszcze, jeszcze mniej jest. E, także na chwilę obecną ekipa lotowa to jest czterdzieści osiem sztuk. I teraz tak, odnośnie samego lotu fajerwerek może nie było. Powiedziałbym tak, że e, przeciętnie, <clears throat> identycznie jak w zeszłym tygodniu, e, ale to już o tym zaraz powiem. Odnośnie samego lotu, liczba hodowców pięćdziesiąt osiem, liczba wysłanych gołębi dwa tysiące pięćset czterdzieści, prędkość najszybszego gołębia tysiąc czterysta sześćdziesiąt i prędkość najwolniejszego tysiąc dwieście siedemdziesiąt. Czas trwania konkursu dwadzieścia trzy minuty. I tutaj tak. E, tutaj duże gratulacje dla kolegów ode mnie z sekcji, dla kolegi Michała i Kamila, bo tutaj wbili w taką naprawdę szpicę mocną. E, pierwsza lista praktycznie można powiedzieć tutaj dla nich. E, pierwsze pięćdziesiąt gołębi, e, grupami siadało. E, ja dopiero zaczynam odbijać od, <clears throat> zaraz wam powiem, od pięćdziesiątego siódmego gołębia. E, pięćdziesiąt trzy zakoszowane, dwadzieścia cztery w konkursie, procentowo takie niecałe pięćdziesiąt procent. E, I teraz tak, jeśli chodzi o serię, serię już wam mówię. Na pewno do przodu coś poszło, bo już wczoraj zaglądałem wszystko. I teraz tak, e, typowane była to dziesiąta seria, identycznie jak tydzień temu, z miejsca piętnastego na miejsce trzynaste. Natomiast w całości była to dziewiąta seria, z miejsca piętnastego na miejsce jedenaste. Zobaczymy, może się uda do tej dziesiątki dobić. Jeszcze dwa loty są. Natomiast no, ptaki musiałyby się trochę podciągnąć tutaj. E, a jeśli chodzi o sekcję, już Wam mówię. Sekcja, sekcja nasza. O, tutaj mamy.
W sekcji konkurs dwadzieścia minut, także jeszcze szybciej. No nasza sekcja tutaj procentowo najwięcej zabrała ze wszystkich. Czekajcie. Procentowo nasza sekcja najwięcej zabrała ze wszystkich. Zaraz się tam cofniemy, to zobaczymy jaki procent. I tutaj już Wam mówię. Tutaj zacząłem od gołębia czterdziestego ósmego, a tam chyba od pierwszego pięćdziesiątego trzeciego, także widzicie, pierwsze pięćdziesiąt gołębi to jest wszystko z naszej sekcji. pięćdziesiąt trzy zakoszowane, dwadzieścia trzy w konkursie. I tutaj tak, jeśli chodzi o współzawodnictwa, na miejscu, na klasyfikacji, yy, sorry, e, stypowanych była to szósta seria, z miejsca siódmego na miejsce piąte podskoczyłem, a z całości była to także szósta seria, z czwartego miejsca na piąte wypadłem. E, i już Wam mówię, jak to wychodzi odnośnie na tym tle oddziału. Aha, nasza sekcja syców zabrała trzydzieści sześć przecinek cztery procent konkursów, czyli w sumie najwięcej. No i w pierwszej dziesiątce oddziału z naszej sekcji jest raz, dwa, trzy, cztery, czterech hodowców stypowanych. Tak, stypowanych. Także bardzo, bardzo fajnie. To dobra, to byśmy mieli objaśnione. A, no i odnośnie tutaj jeszcze liczba wysłanych gołębi z oddziału dwa tysiące pięćset czterdzieści, natomiast liczba gołębi, które wróciły do zegarów, czyli do godziny piętnastej, tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem. Znowu gdzieś tam sporo tych gołębi brakuje. No ta liczba spada dosyć, dosyć mocno z lotu na lot. Teraz tak, odnośnie samej choroby, samych tych oczu, e, bardzo szybko udało się te gołębie w miarę doprowadzić do ładu. Chyba w środę to nagrywałem, czy w czwartek, już nie pamiętam. E, no to w sumie w piątek rano włącznie jeszcze dostawały antybiotyk. E, no niestety, bo wiadomo, że lepiej by było bez tego, żeby nie podawać, no ale, ale tak się niestety nie obeszło. Natomiast fajnie tyle, że udało się ptaki szybko do ładu doprowadzić, że, że mogły po prostu startować w tym locie. No oczywiście było rozważane to, że jeśli ptaki nie dojdą do siebie, nie, nie wyjdą szybko z tego, no to po prostu na ten lot nie pójdą, no ale na szczęście w sobotę rano już było wszystko ok. Tam dosłownie z dwa, trzy, trzy gołąbki jeszcze były takie delikatnie załzawione, ale do soboty, do południa, czy tam do wieczora przed koszowaniem już było wszystko z nimi dobrze, także też cały gołębnik wymiotłem, został tylko jeden gołąb w gołębniku, <clears throat> ale to nie z powodu oczu, tylko tam po prostu to był taki dolot, który został. No i co, no to, no, to by było tyle. E, teraz szykujemy na lot dwieście sześćdziesiąt kilometrów, bez kow będziemy mieć. No i zobaczymy, jak to dalej się potoczy. E, jeśli chodzi na razie o jakieś tam serie, prędkość tych gołębi średnia, No, dziewiąta, dziesiąta seria, wiadomo, no nie jest to najgorzej, bo w zeszłym roku chyba skończyłem na szóstym i na siódmym w oddziale. Mm, bardzo bym chciał to poprawić, e, czyli żeby było z roku na rok coraz lepiej, ale czy to się uda w tym roku poprawić, nie wiem. Na chwilę obecną opornie im to idzie. E, zobaczymy teraz ten lot. No natomiast co mogę powiedzieć? No gołębie są prowadzone teraz od drugiego lotu już tym samym, bo tam pierwszy lot trochę kombinowałem, trochę lekkie karmy tam i tak dalej, gdzie tak nigdy słabo nie karmiłem. Natomiast drugi, ten, drugi i ten lot już były normalnie według systemu takiego zeszłorocznego. W zeszłym roku to super działało, w tym roku na razie powiedziałbym średnio. Rok rokowi jak na razie nierówny, no ale są jeszcze dwa loty przed nami. Może złapią tego cuga, może, może gdzieś tak pociągną. Jak nie, no to nie, no trudno, nic się już nie poradzi na to. Ale, no ale jeszcze mam nadzieję, że, że może na tym locie teraz gdzieś bardziej te gołębie załapią, zobaczymy. Troszeczkę inaczej teraz do treningu w tym tygodniu podejdę. Teraz miały po prostu wolną rękę, chciały to latały, nie chciały to nie latały, natomiast od dzisiaj już, od dzisiaj już będą te treningi wymuszane. No i gdzieś trzeba jakieś tam przyczyny szukać, żeby, żeby to troszeczkę poprawić. Co prawda dzisiaj jest poniedziałek, dopiero pierwszy dzień po locie, ale tak w miarę już coś tam te gołębie sobie śmigają. Z tyłu w kamerce widzę. Zobaczymy, wprowadzimy trochę większy rygor odnośnie tutaj oblotów, odnośnie treningów. Pod koniec tygodnia w czwartek albo piątek jakąś wywózkę jeszcze do tego się zrobi. No i będziemy obserwować dalej. Także co, no na chwilę obecną to by było wszystko. E, aha, no i co? E, kurczę, <clears throat> trochę współczucia, współczucia, czy tam współczuję, no i życzę, życzę też wytrwałości dla kolegów, którzy wczoraj lecieli, e, głównie tam z północnych stron. E, z tego co wiem, jest parę oddziałów, co zaliczyły dużą wtopę, dużą bombę. E, po parę gołąbków wczoraj, e, no niestety nawet na dwóch znajomych to trafiło, którym też współczuję. E, gołębie po drodze miały mgły, e, niski pułap chmur i tak dalej. No i te, no nie chcę też tu wymieniać z imienia nazwiska, bo to też e, nic fajnego, e, ale po prostu ten konkurs gdzieś tam się kręcił nawet do dzisiaj. E, mam nadzieję, że dzisiaj te gołębie się zlatywały, że ta pogoda się poprawiła i, i że tych gołębi się trochę naleci. Na niebie widać dużo tych gołębi się błąka, oby to wszystko gdzieś tam dolatywało, e, żeby ten sezon jako tako zakończyć. Także co, no na dzisiaj to wszystko. E, szykujemy na następny lot. No i będziemy starać się poprawić e, z zeszłego roku ten wynik. Może być ciężko, ale zobaczymy, może te ptaki się jeszcze otrząsną. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć. Zobaczcie, tutaj na koniec lista przylotu. Od dziewiątej czterdzieści jeden pierwsze gołąbki. I tak sobie to pykało.